Witam Państwa serdecznie. Gromadzimy się już po raz dziewiąty, aby uczcić pamięć naszych pomordowanych na Kresach rodaków i nie spoczniemy, aż osiągniemy cel, czyli ustanowienie Narodowego Dnia Pamięci Męczeństwa Polskich Ofiar Ukraińskich Szowinistów. Nie możemy pozwolić na zapomnienie o tych strasznych wydarzeniach, jak i nie możemy dopuścić, aby powtórzyły się one ponownie. Nie jesteśmy sobie nawet w stanie wyobrazić ogromu cierpienia, jakiego doświadczyli ci biedni ludzie zamordowani na 360 sposobów i konania w przerażających męczarniach. Czy ktoś z nas wyobraża sobie być nabitym na sztachetę, mieć wydłubane oko, przybity język do stołu, połamane ręce i nogi, być obdartym żywcem ze skóry lub być przerżniętym piłą? Zastanówmy się czasem nad cierpieniem tych wszystkich ludzi, które zadali im przodkowie tych, którzy tak tłumnie zalewają nasz kraj i próbują się nazwać naszymi braćmi. Tego nie da się zapomnieć i nie da się wybaczyć, tym bardziej jeśli z drugiej strony nie ma żalu za popełnione zbrodnie, tylko w dalszym ciągu brnie się w kłamstwa i fałszuje się historię. Nie skupiajmy się tylko i wyłącznie na problemie z Ukraińcami jako zagrożeniem dla naszych stanowisk pracy, obniżeniem płac czy też spowodowaniem dalszej emigracji naszych rodaków. Być może nie byłoby aż takiego dużego problemu z nimi, gdyby polscy przedsiębiorcy mieli jakikolwiek honor i gdyby ich głównym priorytetem nie była mamona. Ale kiedyś ci wszyscy zdrajcy zostaną rozliczeni. Problem z Ukraińcami w naszym kraju to problem o wiele poważniejszy i zupełnie na innej płaszczyźnie. Problemem jest nieuzasadniona nienawiść do Polaków i usprawiedliwianie swoich zbrodni tłumaczeniem, że byliśmy ich strasznym okupantem przed II wojną światową. Tak naprawdę Druga Rzeczpospolita pozwoliła Ukraińcom na bardzo dużą swobodę. Istniały ukraińskie partie, Ukraińcy zasiadali w Sejmie i Senacie, było ukraińskie szkolnictwo, prasa, harcerstwo i różne instytucje kulturalne. Całkiem jak teraz. Niestety byliśmy za dobrzy dla nich. Pozwoliliśmy na to, aby pasożyt zabił żywiciela. Chęć dążenia do stworzenia państwa przysłoniła im oczy i ożywiła w nich tłumione, wyssane z mlekiem matki barbarzyństwo. Przed wojną mniejszość ukraińska liczyła 5 milionów mieszkańców, w tej chwili w Polsce jest około 2 milionów. Co będzie w sytuacji, gdy ta liczba się wkrótce powtórzy? Już dziś śmieją się nam prosto w oczy, a co będzie, gdy poczują się jeszcze bardziej silniejsi? Ostatnio byliśmy świadkami tego, jak Ukraińcy protestowali, aby na Litwie nie doszło do wyemitowania filmu Wołyń. Tłumaczyli się tym, że film jest nawoływaniem do nienawiści, tylko już zapomnieli wspomnieć, że scenariusz do tego filmu napisali ich dziadkowie. Jakie to bardzo modne wśród nacji rasistowskich robienie z siebie ofiar, mordowanie ludzi, posądzanie innych o nawoływanie do nienawiści, czy też fałszowanie historii w taki sposób, aby swoje zbrodnie przerzucić na inny naród.
Propaganda trwa w naszym kraju w najlepsze. Ostatnio w Warszawie, jakże typowe polskie władze zorganizowały wystawę fotograficzną o biednych rodzinach ukraińskich, które zostały zmuszone, aby opuścić Ukrainę na skutek działań wojennych. Szkoda, że moi rodacy nie mieli tyle szczęścia, aby uciec swoim ukraińskim sąsiadom przed siekierami i widłami. Poza tym, jeżeli tak kochają to swoją krainę, to niech walczą o nią, a nie uciekają w popłochu do nas. Gdy Polska była zagrożona, to nawet dzieci wiedziały, że muszą walczyć o swoją matkę, jaką jest ojczyzna. Ukraińcy, jeżeli wasz upadający kraj wmawia wam, że oddziały UPA i OUN walczyły o niepodległość Ukrainy, że przez operację Wisła ucierpiały tysiące Ukraińców, że nasze dwa narody są w przyjaźni, że za wszelkimi ekscesami w stosunku do nas Polaków stoją Rosjanie, to my chcemy was wyprowadzić z błędnego myślenia. Rozumiemy dobrze, co doskonała propaganda może uczynić z ludzkim umysłem, a więc dajemy wam szansę na samodzielne myślenie. Zacznijmy od tego, że nie możemy mówić o nacjonalizmie ukraińskim, jeżeli takiego państwa jak Ukraina nigdy nie było, a Ukraińcy nie są żadnym narodem, tylko nieukształtowaną społecznie nacją. Wasi przodkowie bardzo chcieli być narodem, tak bardzo, że dopuścili się przerażających, okrutnych morderstw na minimum 250 tysiącach bezbronnych kobiet, dzieci i starców. O niepodległość państwa walczy się z kimś równym sobie lub silniejszym od siebie. Przynajmniej tyle moglibyście się nauczyć od narodu polskiego. Operacja Wisła, polegająca na przesiedleniu ludności ukraińskiej, była zakończeniem ludobójstwa dokonywanego przez waszych przodków na Polakach. Wy w ten sposób poznaliście przynajmniej, co to znaczy mieszkać w lepszych warunkach. Skąd wasze pretensje i żądania od władz polskich na sfinansowanie obchodów operacji Wisła jako waszej żałoby narodowej w naszym kraju? Jak potomkowie naszych oprawców mogą na naszej ziemi gloryfikować zbrodniarzy i paradować bez najmniejszego wstydu i skruchy po naszych ulicach? Nie macie prawa organizować takich imprez w naszym kraju. Ostatnie wasze tłumaczenie odnośnie ataku na polską placówkę w Łucku, demonstracji Polaków przed przejściem granicznym w Rawie Ruskiej, czy też niszczeniu polskich pomników świadczą tylko o wspaniale prowadzonej propagandzie przez wasze władze. To, że ludzie rządzący w Polsce przedstawiają opinii publicznej wasze brednie odnośnie trzeciej siły, to wstyd dla Polaków. Chcę, żebyście wiedzieli, że my wiemy doskonale, kto stoi za tymi incydentami. Wiemy również, że te wydarzenia świadczą tylko o początku końca waszej krainy. Ukraińcy, nie wszyscy w Polsce są idiotami. Przyjaźni pomiędzy nami, nie narodami. Przyjaźni pomiędzy nami nigdy nie było. Nie ma i nie będzie, a to za sprawą waszych przodków i za sprawą was samych, którzy nie chcecie przejrzeć na oczy i zacząć myśleć trzeźwo. Nie może być pojednania, jeżeli z waszej strony, a więc ze strony oprawców naszego narodu nie ma żalu, skruchy, potępienia ludobójstwa, ukarania jeszcze żyjących ryzunów i spowodowania zadośćuczynienia naszym krzywdom. Decydujące znaczenie, które wyklucza pojednanie, to uznanie ludobójców za swoich narodowych bohaterów. Nie można się bratać z wrogami.
Ludzie rządzący w Polsce zezwalają na zalewanie naszej ojczyzny potomkami naszych oprawców. Pytanie, czy są nieświadomi zagrożenia, czy też robią to wszystko według zaplanowanego odgórnie scenariusza. Niezrozumiałe dla nas Polaków jest ściąganie wschodnich uchodźców i całkowite zapomnienie o polskich repatriantach czy też rodakach, którzy wyjechali za granicę. Niezrozumiałe jest dla nas finansowanie Ukraińców w Polsce, czy też wielomilionowe, bezzwrotne pożyczki udzielane Ukrainie, biorąc pod uwagę beznadziejną sytuację wielu rodzin w Polsce. Niezrozumiałe jest dla nas finansowanie ukraińskiego brukowca Nasze Słowo, na łamach którego publikowane są artykuły zawierające antypolską propagandę i opluwające polskich bohaterów narodowych oraz bestialsko pomordowane polskie ofiary. Łącznie w 2017 roku rząd PiS dofinansuje działalność antypolskich organizacji ukraińskich w Polsce kwotą ponad 1,5 miliona złotych. Niezrozumiały jest dla nas udział w życiu politycznym takich ludzi jak Miron Sycz, którego ojciec był zbrodniarzem z UPA, z którego dokonałem pan Miron jest bardzo dumny, a na dodatek mówi, że był wychowywany w nienawiści do Polaków. Niezrozumiałe są antypolskie działania wysoko postawionych urzędników państwowych, na których decyzje wpływa mniejszość ukraińska. Ci ludzie rządzący naszym krajem powinni uczyć się od takich bohaterów jak Łupaszka, Wołyniak, Żubryt czy Ogień, że z banderowcami się nie rozmawia. Władza uśpiła naszą czujność i zdobyła nasze poparcie, nie zgadzając się na przyjmowanie do naszego kraju muzułmańskich uchodźców. Byliśmy im wdzięczni, że chronią nas przed najazdem islamistów. Tak bardzo się z tego cieszyliśmy, że nie zauważyliśmy nawet, że fundują nam coś znacznie gorszego. Sprowadzają nam na głowę ukształtowanych i wrogo nastawionych do nas Ukraińców, potomków naszych oprawców, czczących swoich tchórzliwych i zboczonych umysłowo bohaterów. Plują nam w twarz, a naszych przodków zabijają po raz drugi. Trzeba mówić jak jest, nie możemy się bać, bo jeżeli będziemy się bać we własnym kraju głosić prawdę, to już jesteśmy niewolnikami. Jeszcze na koniec chciałam powiedzieć o naszej inicjatywie, inicjatywy Organizacji Narodowy Świt, jaką jest petycja do ministra kultury i dziedzictwa narodowego pana Piotra Glińskiego i pozwolę sobie szybko ją przeczytać. Szanowny Panie Ministrze, zwracamy się do Pana z prośbą o dokonanie zmiany na pomniku ku czci ofiar zbrodni OUN-UPA znajdującym się na skwerze Wołyńskim w Warszawie. Prosimy o zawieszenie tablicy z informacją, że pomnik wzniesiono ku czci polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa w Małopolsce Wschodniej i na Wołyniu oraz w województwach lubelskim i krakowskim w latach 1939-47. Zbrodnia oddziałów UPA wspieranych przez miejscową ludność ukraińską pochłonęła minimum 250 tysięcy polskich ofiar, mężczyzn, kobiet, starców i dzieci. Na pomniku widnieją jedynie słowa modlitwy, z której nie wynika, kto był oprawcą, a kto ofiarą tej straszliwej zbrodni.
W obliczu wszechobecnego zakłamywania historii ze strony ukraińskich władz, nieprzyznawania się do dokonywanych zbrodni, zrzucania winy za ludobójstwo na Polaków, upamiętniania naszych oprawców i bardzo dobrze funkcjonujący banderyzm na terenie Ukrainy, obawiamy się, że przyszłe pokolenia Polaków mogą mieć narzucone od lat powoli przygotowywane i dopieszczane kłamstwo. Panie ministrze, prosimy pana o zareagowanie w tej jak ważnej dla nas Polaków sprawie. Nie ma narodu bez historii, a w tej chwili robi się wszystko, aby zapomnieć o tych bolesnych dla nas wydarzeniach i robi się wszystko, aby oczyścić z win naszych oprawców.